Kolejny zestaw elektryczny pomiaru ciśnienia oleju silnika do Massey Ferguson. dwieście trzydzieści pięć, dwieście pięćdziesiąt pięć, dwa tysiące osiemset dwanaście oraz inne. Najlepiej sprawdźcie w opisie, bo jest ich dużo. Yy, Znajdziecie pod numerem osiem dziewięć dwa dwa jeden. Zestaw nie wymaga żadnej przeróbki, wystarczy w miejsce czujnika zacisku ciśnienia wkręcić redukcję z nadajnikiem do wskaźnika oraz czujnikiem. Dzięki temu zestawowi zyskasz pewność, że ciśnienie oleju w Twoim ciągniku jest zawsze pod kontrolą. Gwarancja bezpiecznej, wydajnej pracy silnika. W zestawie mamy czytelny wskaźnik z podświetleniem, czujnik, wspornik wskaźnika, przewody elektryczne, złączki niezbędne, instrukcja podłączenia. I do Masseya Fergusona znajdziecie pod numerem osiem dziewięć dwa dwa jeden, do Ursusa C trzysta sześćdziesiąt trzy P znajdziecie pod numerem osiem dziewięć dwa trzy zero.